Budzę się, głowa boli, jakbym z kimś się bił. Znów zasnąłem krzywo, oglądając film. To nieliczna już atrakcja w moim życiu. Samotny jak Rapa Nui pośród Pacyfiku. Leżę sam, jakbym miał tu skonać. Ta choroba serca to miłość niespełniona. Nie rozklejaj się, to wmawiam sobie na siłę. Wspominam ciebie, moją byłą dziewczynę. Było między nami trochę spięć i kłótni, ale gdybyś była tu, nie byłbym tak smutny. Pamiętam, jak szedłem na tamto spotkanie. Gdybym teraz mógł cofnąć się w czasie, dziś jedynie powspominać mogę. Pozostało nagranie, jak byliśmy nad morzem. Zawsze było idealnie między nami. To nasz związek w paru słowach opisany. Ten deszczowy dzień przypomina, że jeszcze niedawno tu byłaś. Ten deszczowy dzień przypomina to, ile dla mnie znaczyłaś. Pamiętam, jak przyniosłem tobie kilka róż. Przywitałaś mnie, mówiąc, nie jesteśmy razem już. Nawet nie wiesz, jak to zabolało. Świat mi się zawalił, nie wiedziałem, co się stało. Nie rozumiałem, czemu to zrobiłaś. Przecież tak się starałem, najważniejsza dla mnie byłaś. Zrobiłaś się jak ktoś zupełnie obcy. Tu nie ma miejsca dla ciebie, odejdź w bezkres nocy. Chciałem wierzyć, że to miłość nie warta łez. Cała przeszłość fałszywa jest. Wracałem pieszo, tracąc zdrowy rozsądek. Ledwo ominąłem jakiegoś pijanego kierowcę. Nazajutrz dowiedziałem się od twojej siostry, że to był żart, tylko trochę za mocny. Chciałaś to odkręcić i pobiegłaś za mną, ale roztrzęsiona nie widziałaś, jak nadjeżdża rozpędzone auto. Ten deszczowy dzień przypomina, że jeszcze niedawno tu byłaś. Ten deszczowy dzień przypomina to, ile dla mnie znaczyłaś. Ten deszczowy dzień przypomina, że jeszcze niedawno tu byłaś. Ten deszczowy dzień przypomina to, ile dla mnie znaczyłaś.